Szanowni Państwo, w lutym bieżącego roku prezydent Duda chwalił się hucznie przyjęciem Narodowej Strategii Onkologicznej dla całej Polski. Tutaj na przykładzie Instytutu Onkologii w Krakowie możemy zobaczyć, jak w praktyce wygląda zarządzanie pana prezydenta tą arcyważną dziedziną ochrony zdrowia.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Pan prezydent Duda w lutym dziękował między innymi za przyjęcie tej strategii onkologicznej Konradowi Dziobkowi. Kim jest Konrad Dziobek? Konrad Dziobek to po pierwsze doradca pana prezydenta właśnie w sprawie zdrowia. Po drugie, jak pan prezydent Duda twierdzi, jest współtwórcą tej strategii onkologicznej. Warto tutaj zaznaczyć, że pan Konrad Dziobek nie ma specjalizacji onkologicznej. Ale co najważniejsze w tym wszystkim, pan Konrad Dziobek jest, jak pan prezydent Duda to podkreśla, przyjacielem jeszcze z czasów dzieciństwa, tutaj z Krakowa.
Dziękuję panu doktorowi Konradowi Dziobkowi, który jest moim takim bieżącym doradcą do spraw zdrowia. No może nie lekarzem moim, ale <laughs> doradza mi w sprawach ochrony zdrowia.
Podsumujmy. Przyjaciel z dzieciństwa prezydenta Dudy, człowiek bez specjalizacji onkologicznej, zostaje w trybie bezkonkursowym w sierpniu 2018 roku wybrany na dyrektora tej oto instytucji. Czym jest w ogóle Instytut Onkologii w Krakowie? Otóż instytut powstał w 1951 roku i od tego czasu kształci najlepszych krakowskich polskich onkologów. Ma najwyższy stopień referencyjności, co znaczy, że leczy najtrudniejsze, najcięższe przypadki raka. Jak dyrektor Dziobek zajął się instytutem? Zakończyło się tym, że po 17 miesiącach jego pracy pracownicy wystosowali do niego list otwarty, memorandum. Zarzucają panu dyrektorowi Dziobkowi, że przedkładał wyniki finansowe instytutu nad jego faktyczny cel i misję, leczenie pacjentów i działalność naukową. Podczas działalności pana dyrektora Dziobka w sumie 160 pracowników odeszło z pracy. 50 wybitnych lekarzy i 110 specjalistów. Pan dyrektor Dziobek między innymi zwolnił cały dział informatyczny. Naraz. Pan dyrektor Dziobek również potrafił zwalniać ludzi z dnia na dzień, wręczając im wypowiedzenia, dając 30 minut na spakowanie się, opuszczenie pokoju i odbierając klucze do instytutu. To specjalistów i ludzi, do których społeczność lokalna miała ogromne zaufanie.
W momencie, kiedy pracownicy Instytutu wystosowali do pana dyrektora Dziobka swoje memorandum, pan dyrektor był od początku roku w pracy fizycznie na miejscu przez 5 dni. Na opis badań diagnostycznych czekało prawie 300 pacjentów. Ta sytuacja zmieniła się dramatycznie. Wcześniej na opisanie tych badań czekało się tydzień. W lutym już miesiąc. Sytuacja była na tyle dramatyczna, że nie wiadomo było, czy w przeciągu paru tygodni nie zabraknie leków do chemioterapii. Już miesiąc później pan Konrad Dziobek stracił pełnomocnictwa do zarządzania instytutem, a w kolejnym miesiącu został odwołany z funkcji dyrektora. Niestety, zarówno przeznaczenie tych 2 miliardów złotych na TVP, jak i to, co stało się z Instytutem Onkologii, jest dowodem na to, że pan prezydent Duda dużo mówi, ale mało robi. Za 2 miliardy złotych można by było na przykład kupić 1700 najnowocześniejszych karetek zdrowia. Tyle właśnie jeździ karetek po Polsce. Mamy dość. Mamy dość kolesiostwa, mamy dość nepotyzmu, mamy dość prezydenta Dudy i jego nieprofesjonalnych przyjaciół.